Witam bardzo serdecznie w studiu Radia Rodzina goście, ojciec Krzysztof Piskorz, karmelita Bosy. Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
A także pani Agnieszka i Marek Woś. Witam serdecznie.
Witamy.
Witamy, szczęść Boże.
Ksiądz prymas kardynał Stefan Wyszyński tak napisał o różańcu. Różaniec to łańcuch bezpieczeństwa na stromej skale szczytów górskich. Nie wolno się zatrzymywać na żadnej tajemnicy, trzeba iść dalej, bo pełnia życia jest u szczytu. Dziś będziemy rozmawiać na temat nowenny pompejańskiej. Jest ona chyba jeszcze troszeczkę mało znana w Polsce. Powiedzmy coś na jej temat.
Mało znana, ale zdobywająca coraz większą popularność i dostajemy sygnały od wielu ludzi, że modlą się nowennę pompejańską i to nie kończy na jednej nowennie, a trzeba powiedzieć, że to jest nowenna dosyć trudna, bo o ile znamy nowenny dziewięciodniowe do Różnych Świętych, tak też to jest nowenna różańcowa, podczas której odmawiamy cały różaniec codziennie przez 54 dni. Nie zraża to jednak odmawiających różaniec, kiedy pojawia się intencja, odmawiają sumiennie przez te 54 dni i wielkimi owocami, wielkimi łaskami. Także później mówią o tej nowennie dalej, to też ona tak trochę efektem domina idzie dalej świat i już naprawdę dosyć dużo ludzi do nas się zgłosiło, opowiadało o swoich łaskach, otrzymanych łaskach, o świadectwach. No i można powiedzieć, że zdobywa ta nowenna popularność w naszym kraju.
Należy tutaj podkreślić rolę Skoczowa i sanktuarium świętego Jana Sarkandra, gdzie właściwie można powiedzieć, że tam to wszystko się zaczęło od apostolstwa dobrej śmierci, od pani zelatorki Lidii Wajdzik, która można powiedzieć jest takim prekursorem nowenny w Polsce. A to wszystko się zaczęło jeszcze wcześniej troszkę od publikacji profesora ojca Kaudona, dominikanina, który właśnie pierwszy w Polsce <clears throat> przypomniał, czy może odświeżył postać błogosławionego Bartola Longa, sanktuarium w Pompejach, Matkę Bożą Pompejańską, no i też napisał właśnie o tej nowennie pompejańskiej, bo należy tutaj powiedzieć, że w Polsce już były kiedyś informacje na ten temat, ale to było ponad 100 lat temu w książce wydanej właśnie przez błogosławionego Bartola Longa i tam właśnie ta nowenna była zamieszczona w objawieniu danej chorej Włoszce Fortunatinie. Matka Boża właśnie w takim objawieniu daje tą nowennę jej i wszystkim właśnie, którzy pragną otrzymywać łaski. Także to nie jest jakaś tam nowość, tylko już od ponad 100 lat wiadomo, że taka nowenna istnieje, ale no przez tyle lat była w zapomnieniu.
No właśnie, skąd ta nazwa? Dlaczego właśnie nowenna pompejańska?
No dlatego, że wszystko zaczęło się w Pompejach od błogosławionego Bartola Longa, nawróconego satanisty, okultysty, spirytysty, antyklerykała także, który no, będąc na studiach, jak wielu tu i współczesnych młodych ludzi, no, zwątpił w wiarę katolicką, zbłądził i trafił do sekty satanistycznej. Po różnych tam perypetiach, gdzie już prawie jego życie i psychiczne, i fizyczne wisiało na włosku, że był w takim stanie, że już martwili się, czy on w ogóle nie wyląduje w szpitalu psychiatrycznym, znaczy w owym czasie dla obłąkanych, gdzie to warunki tam były zupełnie nieporównywalne do dzisiejszych. No, jego przyjaciele rzucili się mu na ratunek i zaczęli no, wyciągać go z tego bagna satanizmu poprzez właśnie rozmowy z uczonym dominikaninem, który no, naprostowywał cały czas tego Bartola. No i udało się, że Bartolo się nawrócił. No i jako pokutę najpierw pomagał biednym, ale to mu cały czas było mało i trafił właśnie w ramach swojej pracy do Doliny Pompejańskiej, wówczas w ogóle zapomnianej. No i tam przeżył takie objawienie, można powiedzieć prywatne. Usłyszał głos w sercu Matki Bożej, że kto szerzy różaniec, ten będzie zbawiony i nie zginie. A on właśnie miał już takie myśli, że już wszystko stracone jest dla niego. I powiedział Matce Bożej przysięg, że nie opuści tej krainy, tych Pompejów, dopóki nie rozszerzy tu różańca. I tak się zaczęło właśnie.
Musimy też powiedzieć, że w tym czasie Pompeje były taką opuszczoną wioską, rozrzuconą między trzy prowincje, gdzie dopiero zaczęto wykopywać te stare zabytki. Była to okolica słynąca z tego, że właśnie niczego, tylko z tego, że było tam, ukrywali się tam złodzieje, rabusie. Była to bardzo niebezpieczna okolica. Bartolo, nie zraziwszy się tym, zaczął chodzić od chaty do chaty i wręczać ludziom różańce. Zachęcał też do modlitwy różańcowej, a widząc, że pobliski kościółek jest tak mały, że nie jest w stanie zmieścić nawet 100 wiernych, postanowił zbudować trochę większy. Stąd się zrodził pomysł, żeby zbierać wśród ludzi biednych i bogatych bardzo drobne datki na budowę nowego, dużego kościoła. Tak się stało, że ten kościół już nie tylko pomieścił tych mieszkańców Doliny Pompejańskiej, ale zaczęli przyjeżdżać ludzie z całego świata, dostojnicy, papieże, kardynałowie. Odwiedzali to miejsce i zaczęły się też tam dziać takie cuda w okolicy. Jednym z tych cudów, pierwszy cud, jaki miał miejsce, to był właśnie cud, który Matka Boża uzdrowiła chorą Fortunatinę Agrelli. To była dziewczynka, która chorowała na jakąś przewlekłą chorobę, która praktycznie kończyła się już paraliżem. I ona kiedyś, leżąc w cierpieniu w półśnie, miała taką wizję Matki Bożej, która jej się pokazała. Prosiła ją wtedy, żeby uzdrowiła ją tej dolegliwości.
Matka Boża wtedy dała jej takie polecenie, żeby odmówiła 3 nowenny różańcowe, odmawiając cały różaniec, czyli przez 27 dni. Każda nowenna ma 9 dni, a 3 nowenny to jest 27 dni. I to polecenie miała podczas tej nowenny prosić o uzdrowienie. Po czym po uzdrowieniu Matka Boża znowu jej się ukazała i powiedziała, że ma odmówić teraz 3 nowenny dziękczynne, czyli znowu 27 dni pełnego różańca. I tak się narodziła właśnie nowenna pompejańska, którą odmawiamy teraz także w Polsce.
Powiedzmy zatem, jak odmawiać nowennę pompejańską krok po kroku.
No właśnie, Matka Boża, objawiając się Fortunatinie Agrelli, powiedziała tak, że ktokolwiek będzie odmawiał tę nowennę, ten otrzyma łaskę, o którą prosi. I nowennę odmawiamy w taki sposób, że codziennie odmawiamy przynajmniej 3 części różańca, czyli radosną, bolesną, chwalebną i zaczynamy różaniec słowami. Ten różaniec odmawia na Twoją cześć, Królowo Różańca Świętego. Wymieniamy wtedy intencje i po każdej części różańca mówimy krótką modlitwę. Modlitwa jest inna w części błagalnej i inna w części dziękczynnej. Mi się wydaje, że każdy, kto ma internet, to może łatwo sprawdzić w internecie i zdobyć informacje o tym, jakie to są modlitwy. Wystarczy, że wejdzie na stronę pompejańska.pl, która należy do Skoczowa, albo na blog pompejańska.rosemaria.pl. Tam są właśnie instrukcje odmawiania tych modlitw. I tak jak powiedziałem, przez 54 dni odmawiamy tą nowennę i oczekujemy na łaski, które przychodzą z nieba.
Proszę ojca, aż 54 dni z różańcem codziennie. Czy to jest możliwe, żeby wytrwać?
No jest możliwe rzeczywiście, bo tym bardziej też to pokazuje, że wytrwała i ufna modlitwa jest w jakiś sposób na pewno wynagradzana, więc też taka zachęta do praktykowania tej nowenny jest dana nam rzeczywiście przez Matkę Bożą po to, żeby też odpowiedzieć na Ewangelię Jezusa Chrystusa, że módlcie się wytrwale, prawda, i nie ustawajcie w tej modlitwie. Więc też ludzie, którzy się podejmują tej nowenny, pokazują, że rzeczywiście mi zależy na tym, żeby dana osoba, za którą się modlę, czy ta intencja właśnie, w której się modlę, rzeczywiście została wysłuchana, żeby dana osoba mogła czy otrzymać dar uzdrowienia, czy dar nawrócenia, przemiany serca i tak dalej. Więc na pewno jest to jakoś po ludzku patrząc trudny trochę wyczyn, bo trzeba się podjąć tych trzech części Różańca Świętego, czyli 15 tajemnic rozważać i codziennie przez 54 dni wytrwale, więc <clears throat> na pewno też jakiś wyczyn jest, ale do tego są wszyscy zachęceni. Myślę, że jak ludzie też na spotkaniu mówili, którzy dzielili się właśnie, że odmawiają tą nowennę, to czują taką radość z odmawiania i rzeczywiście mówią, że wiele łask też spływa przez odmawianie tej nowenny.
Istnieje też apostolat nowenny pompejańskiej.
Tak, apostolat nowenny pompejańskiej to rzeczywiście, można powiedzieć, że dopiero to rodzi się w Polsce, czyli jest pewne tworzenie tego ogólnopolskiego Apostolatu Nowenny Pompejańskiej. I tutaj rzeczywiście Marek i Agnieszka podjęli się takiego zadania, mając swoją siedzibę w Poznaniu, tam siedzibę też wydawnictwa i tak dalej. Oni podjęli się tego, że rzeczywiście na całą Polskę chcieliby rozpropagować tą nowennę i zrzeszać wszystkich ludzi, którzy tą nowennę odmawiają. Więc to jest taki, można powiedzieć, ruch oddolny, gdzie ja też się cieszę jako kapłan, prawda, że rzeczywiście ludzie świeccy podejmują się takiego czegoś. Nawet tutaj też Marek był na spotkaniu z księdzem arcybiskupem, prawda, w Poznaniu, czy tam właśnie z delegatem księdza arcybiskupa, gdzie miał tą zachętę, żeby rzeczywiście iść do przodu z tym, żeby propagować to i żeby w Polsce zrodził się taki apostolat. A tutaj u nas we Wrocławiu jest raz w miesiącu msza święta w intencji tego apostolatu w Sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia, gdzie są właśnie karmelici bosi i wspólnie razem modlimy się za te osoby wszystkie, które już należą do apostolatu i które będą w przyszłości należeć, które podejmują się tej modlitwy albo się podejmą w przyszłości.
Jeszcze może powiem słowo, jaki jest cel tego apostolatu, a mianowicie taki, żeby łączyć ludzi, którzy odmawiali nowennę pompejańską, będą ją odmawiać i chcą ją propagować, nie tylko nowennę, ale sam różaniec w swoim otoczeniu, czy to będzie rodzina, czy zakład pracy, czy sąsiad. Zgodnie z obietnicą, jaką składamy Matce Bożej w części dziękczynnej nowenny pompejańskiej, która brzmi tak. Wszędzie będę opowiadać o miłosierdziu, które mi wyświadczyłaś. O ile zdołam, będę rozszerzać nabożeństwo Różańca Świętego. Wszystkim głosić będę, jak dobrotliwie obeszła się ze mną, aby i niegodni, tak jak i ja grzesznicy, z zaufaniem do Ciebie się udawali. To jest ta właśnie misja apostolatu nowenny pompejańskiej. Szerzyć różaniec po to, żeby dawać świadectwo o tym, jak wielka to jest modlitwa, jaką wielką siłę ona daje człowiekowi, jak bardzo go łączy z Panem Bogiem.
Należy dodać, że apostolat nowenny pompejańskiej, no i sama nowenna spotyka się z bardzo dużym odzewem ze strony wiernych katolickich. No i otrzymują oni dużo łask, łask zdrowia, uzdrowienia, łask nawrócenia, łaski na przykład także jak małżeństwa są rozbite, to po prostu dochodzi do pojednania małżeństw, także naprawdę są bardzo duże łaski. I na naszej stronie pompejańska.rosemaria.pl zapraszamy wszystkich, którzy otrzymują takie łaski albo którzy chcą poczytać po prostu świadectwa otrzymanych łask. Także łaski jest dużo i na szczęście tutaj nie musimy za bardzo zachęcać, bo ludzie po prostu sami dzwonią, sami pytają, jak się to odmawia, jak się zapisać do apostolatu, także odzew jest duży.
Powstaje teraz także forum, na którym będzie można uzyskiwać informacje.
Tak, mamy także forum, gdzie właśnie można się dzielić także trudnościami w odmawianiu tej modlitwy, bo jednak 54 dni to jest dosyć trudna modlitwa.
I nie każdy może dostaje od razu te łaski takie wielkie, na które by oczekiwał, ale tutaj potrzeba właśnie cierpliwości. I to forum jest dla takich ludzi, którzy pragną się dzielić nie tylko właśnie łaskami, ale trudnościami, wspomagać się, rozmawiać ze sobą. To forum jest na stronie żywyróżaniec.pl i zapraszamy wszystkich, którzy chcą się podzielić swoją modlitwą pompejańską, jak po prostu też poznać innych ludzi, którzy odmawiają nowennę, no do wizyty na tym forum.
Zapraszamy także do Wrocławia, do ojców karmelitów, kiedy kolejna msza święta.
Właśnie też warto rzeczywiście wspomnieć o tej mszy świętej, bo teraz od następnego miesiąca podejmujemy już taki stały jakby grafik, że ta msza święta dla apostolatu nowenny pompejańskiej będzie w każdy drugi poniedziałek miesiąca o godzinie 18. I po tej mszy świętej także zapraszamy na takie małe spotkanie tych wszystkich, którzy chcą się zrzeszać, którzy chcą dzielić się swoimi świadectwami odmawiania nowenny pompejańskiej. Więc zapraszamy tutaj właśnie wiernych z Wrocławia, z okolic, żeby przyjeżdżać i też co jakiś czas będziemy gościć rzeczywiście Marka i Agnieszkę, którzy przyjadą do nas z Poznania, którzy będą tak, prawda, takimi też jakby tymi filarami, którzy będą nas umacniać w tym, żeby rzeczywiście szerzyć ten apostolat.
Zachęcamy też do czytania naszego takiego biuletynu, który poświęcony nowennie pompejańskiej. Pierwszy numer się ukazał i nosi tytuł Królowa Różańca Świętego. Można go zamówić u nas, nieodpłatnie nawet. Jeśli ktoś do nas zadzwoni, to prosimy się zgłaszać i dla czcicieli Różańca Świętego zawsze wysyłamy ten numer pocztą.
Ja chciałam dodać, że dużo Polaków jeździ, wiadomo, na pielgrzymki do Włoch. Jak są w Neapolu, to prawie wszystkie pielgrzymki zahaczają o Pompeję, bo to tylko pół godziny drogi. No ale nie wszystkie już idą właśnie do sanktuarium Matki Bożej Różańcowej. Większość kieruje się na ruiny pompejańskie, no i tam po prostu spędzają miło dzień, a o sanktuarium tylko wyjątkowe pielgrzymki pamiętają, bo nawet księża, którzy prowadzą te pielgrzymki, nie znają tego sanktuarium, a to przecież jest, można powiedzieć, najważniejsze sanktuarium różańcowe w świecie dla katolika, bowiem tam jest bezpośrednio, podlega papieżowi, każdemu następnemu następcy świętego Piotra to sanktuarium jest bezpośrednio mu podległe, jest on tak jakby proboszczem tego sanktuarium i dlatego na przykład błogosławiony Jan Paweł II wizytował to sanktuarium dwa razy, papież Benedykt XVI był raz. Także wszystkich, którzy chcą, jeżdżą na pielgrzymki do Włoszech, zapraszamy do Pompejów i także prosimy o informowanie swoich księży, że właśnie To sanktuarium jest w Pompejach, że nie tylko ruiny, ale przede wszystkim, żeby odwiedzić Matkę Bożą Pompejańską.
Zachęcamy wszystkich do odmawiania właśnie nowenny pompejańskiej. Wszelkie informacje możemy uzyskać na stronach internetowych. Przypomnijmy je jeszcze raz.
Pompejańska.pl, pompejańska.rosemaria.pl oraz żywyróżaniec.pl.
Bardzo dziękuję za przybycie do studia. Gośćmi Radia Rodzina był ojciec Krzysztof Piskosz, karmelita Bosy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A także pani Agnieszka Woś i Marek Woś.
Dziękujemy, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.